Bieg Mikołajkowy to już dziewiąta edycja. Zapraszamy tutaj miłośników biegania, ale też maszerowania z kijami. Biegamy dzisiaj na dziesięć kilometrów, czyli dwie pętle po Dolinie Trzech Stawów, ale będą też biegi na pięć kilometrów i na tym też dystansie będzie można maszerować z kijami. Mamy prawie tysiąc Mikołajów, Mikołajek, elfów, także jest wesoło, radośnie, no i już świątecznie. Pomysł zrodził się już ponad dziewięć lat temu, nie było takiej imprezy na Śląsku. Spodobało się i kontynuujemy co rok, no i mamy nadzieję, że e, takie biegi będziemy jeszcze organizować. W końcu w przyszłym roku jubileuszowa edycja, także będziemy się już szykować od jutra.
Kolejny raz, kolejne zwycięstwo. Z roku, za, z roku na rok tutaj, tutaj zaglądam. Bardzo fajna impreza i inicjatywa organizowana przez M K Team.
Kameralna impreza, e, fajna atmosfera i mnóstwo fantastycznie pozytywnych, zakręconych ludzi, jak widzicie.
Fajna trasa, super pogoda, więc bardzo dobrze się biegło. Trudna była z tym, że było dużo nawrotów, ale poza tym to super, bardzo fajnie.
Ja biegam już od dwunastu lat. To jest moja, no, która ósma, dziewiąta, dziewiąty ten. No tak biegam wszędzie, na dziku, na wiewiórce, gdzie się da. pięćdziesiąt biegów rocznie robię równo.
W zeszłym roku brałyśmy udział i tak nam się spodobało, że w tym roku też postanowiłyśmy. No a że lubimy się przebierać, bierzemy w każdym y, biegu M K Team udział i za każdym razem zgarniamy nagrody, więc teraz nie mogło być inaczej.
To ta koleżanka nas wkręca. Ona zaczęła, teraz myśmy już wszyscy jakby ją mm, naśladujemy i staramy się jej dorównać, co nam nie wychodzi.
Bardzo lubimy tutaj biegać, nie tylko my, ale też uczestnicy. Można tutaj wykręcić naprawdę bardzo dobre czasy. Trasa jest prosta, bez podbiegów. Dodatkowo dzisiaj mamy sucho, pogoda jest idealna, więc liczymy na rekordy. Grand Prix M K Team to w sumie pięć imprez biegowych. Bieg Mikołajkowy to jest ostatni bieg w tym cyklu. Robimy sobie dwa miesiące przerwy i od lutego ruszamy z kolejnym cyklem.
Odpowiadał za szybkie wręczanie nagród.